Harry Maguire bramką w 84 minucie przedłuża niechlubną serię Liverpoolu. Hansi Flick w meczu FC Barcelony z Gironą został niesłusznie wyrzucony z boiska, a Endrick może już powoli pakować walizki z Madrytu, bo nie jest tam potrzebny? I to nie wszystko, bo w świecie piłki nożnej jak zwykle dzieje się dużo, dlatego zasubskrybuj mój kanał, żeby żadna ważna informacja Cię nie ominęła. I również zanim zaczniemy, napisz w komentarzach, jakie spotkanie w ten weekend oglądałeś, masz teraz na to chwilę, a teraz lecimy z podsumowaniem najciekawszych z nich. Najwięcej emocji bez żadnych wątpliwości przyniosła bitwa o Anglię, w której Manchester United pogrąża Liverpool 2-1. Pierwszą bramkę dostaliśmy rekordowo szybko, bo już po minucie i 2 sekundach spotkania worek z bramkami otworzył Bryan Mbeumo. Jest to najszybciej strzelony gol w tym sezonie Premier League. Ale spokojnie, bo nie obyło się tutaj bez kontrowersji. Trener Arne Slot miał spore pretensje do sędziego, gdyż na początku akcji po starciu z Mbeumo mocno ucierpiał Alexis Mac Allister. Arbiter Michael Oliver nie widział w tym jednak przewinienia, a Argentyńczyk po opatrzeniu przez medyków resztę spotkania musiał grać z ochroną na głowie. The Reds długo męczyli się, żeby doprowadzić do wyrównania, ale po festiwalu nieskuteczności udało im się tego dokonać w 78 minucie po trafieniu Cody'ego Gakpo. W szalonej końcówce jednak bohaterem Czerwonych Diabłów został Harry Maguire, który w 84 minucie zapewnił swojej ekipie komplet punktów, pierwszą wygraną na Anfield od 2016 roku i przedłużył serię Liverpoolu, który przegrał czwarty raz z rzędu. Po spotkaniu nie zabrakło szpilek we Floriana Wirtza, który wszedł w 62 minucie, nie strzelił bramki i nie dał asysty. Zagrał naprawdę dobrze, ale w tym momencie jest już agentem 0010. I nie brakło przytyków w cały Liverpool, który po wydaniu blisko 500 milionów euro gra gorzej niż w poprzednim sezonie, co jest dziwne, bo wzmocnili się dosłownie na tych pozycjach, na których mieli braki. Zostajemy na angielskich boiskach, na których Chelsea dosłownie zwolniła trenera swoich rywali, bo 19 minut po przegranej Nottingham Forest 0-3 z The Blues pracę stracił australijski szkoleniowiec Ange Postecoglou. I jest to odważna decyzja właściciela klubu Marinakisa, bo wyrzucił go po miesiącu pracy w klubie. Dodatkowo Postecoglou został najszybciej zwolnionym trenerem w dziejach Premier League. Był na stanowisku łącznie przez zaledwie 39 dni. Co prawda w 8 spotkaniach pod jego wodzą drużyna nie wygrała ani razu, ale według mnie jest to mocna przesada, a ty co o tym uważasz? Napisz w komentarzach. Liderem Premier League na ten moment Arsenal z 3 punktami przewagi nad Manchesterem City, a na samym dole Wolves, które jeszcze nie wygrało ani jednego spotkania. W niemieckiej Bundeslidze wszystkie oczy były skierowane na Der Klassiker, w którym Bayern Monachium pokonał Borussię Dortmund również 2-1.
W spotkaniu błyszczał Harry Kane, który nie tylko strzelił pierwszą, otwierającą spotkanie bramkę, dzięki której ma już na koncie 400 goli w klubowej karierze, ale również zabierał się za budowanie akcji, czy pokazał swoje umiejętności defensywne. Anglik w wywiadzie po meczu zaryzykował nawet stwierdzeniem, że to był najlepszy mecz w jego karierze, a obrońca BVB Nico Schlotterbeck powiedział, że Kane jest według niego najbardziej kompletnym napastnikiem obecnie w Europie. Ale nie był to z pewnością najlepszy występ dla drugiego reprezentanta Anglii, który zagrał w tym meczu. Jobe Bellingham po 6 minutach od wejścia na boisko popisał się fatalnym zagraniem w swoim polu karnym. Chciał podać, ale trafił piłką w Olise, który wślizgiem strzelił bramkę. Z pewnością pogorszyło to jego sytuację w klubie, która i tak nie jest już łatwa, bo ostatnio było głośno o aferze związanej z ojcem zawodnika, który zarzucił dyrektorowi sportowemu Borussii, że jego syn powinien grać więcej i hamują jego rozwój. No to jeśli dalej będzie tak grać, to szans dostanie jeszcze mniej. Dzięki tej wygranej na pozycji lidera tabeli Bundesligi umocnił się Bayern, który ma komplet zwycięstw, a niespodziewanie Borussia Mönchengladbach na ostatnim miejscu. Niemałym zaskoczeniem zakończył się hit kolejki Ligue 1, w którym PSG zremisowało po szalonym meczu ze Strasburgiem 3-3. Co więcej, goście na Parc des Princes prowadzili 3-1 i niewiele brakło, żeby wyjechali z Paryża z kompletem punktów. Luis Enrique tym samym po spotkaniu nie szczędził komplementów rywalom. Hiszpan był pod wrażeniem gry Strasburga i uważa, że to najlepsza drużyna z Ligi Francuskiej, która na ten moment z nimi grała na ich stadionie. No i przez tą wpadkę nowym liderem zostaje Marsylia, która o punkt wyprzedziła obecnego mistrza Francji. A jak to wyglądało w La Lidze? Mbappe w 80. minucie zapewnił 3 punkty w starciu z Getafe, które kończyło mecz w 9 po dwóch czerwonych kartkach. Pierwszą załapał Nyon w 77. minucie spotkania, dosłownie 37 sekund po wejściu na boisko popisał się atakiem na Viniego, bez piłki, niczym w futbolu amerykańskim. Ale oczywiście, jak to w słonecznej Hiszpanii, nie brakło kontrowersji sędziowskich, bo w 5. minucie spotkania nie został odgwizdany oczywisty faul na zawodniku Getafe w polu karnym Królewskich. A później można powiedzieć, że się to wyrównało, bo w mojej opinii rzut karny powinien być odgwizdany również w drugą stronę. Tylko ciężko tu z interpretacją, bo jak piłka trafi w rękę podpierającą, to nie ma przewinienia. Ale tu nie była ona jeszcze podpierająca, bo obrońca jeszcze jej nie położył, ale z drugiej strony co on z tą ręką miał zrobić w tej sytuacji? No i druga żółta kartka, w konsekwencji czerwona dla Alexa Sancrisa, strasznie naciągana. Swojego bohatera w ten weekend miała również FC Barcelona. Ronald Araujo, który został wrzucony na napastnika w 93 minucie spotkania, strzelił bramkę, która dała 3 punkty Dumie Katalonii w starciu z Gironą, która równie dobrze mogła wygrać to spotkanie. Oczywiście gdyby nie festiwal nieskuteczności ich napastników. Oprócz niego pięknymi bramkami popisał się Pedri oraz Axel Witsel, po którego przewrotce Wojciech Szczęsny nie miał żadnych szans.
Ale tutaj również mamy kontrowersję, bo w 91 minucie po dwóch żółtych kartkach i w konsekwencji czerwonej z boiska wyleciał szkoleniowiec Blaugrany Hansi Flick. Co śmieszne, pierwszą z nich sędzia Gil Manzano opisał jako napomnienie za oklaskiwanie jednej z jego decyzji w geście protestu, gdzie tak naprawdę Flick domagał się od Frenkiego de Jonga większej intensywności gry, a kiedy Niemiec próbował wyjaśnić sędziemu, że zwracał się do Frenkiego, pokazał mu drugą żółtą kartkę. Także przyznajcie, jest to dość komiczne. Ale na koniec dnia najważniejsze jest to, że po 9 kolejkach na pierwszym miejscu z przewagą 2 punktów nad FC Barceloną jest Real Madryt. Już w tę niedzielę o 16:15 bezpośrednie starcie tych ekip w El Clasico. W Serie A Juventus przegrywa z Como 2-0 po kolejnym świetnym spotkaniu Nico Paza, który strzelił jedną bramkę. 3 punkty zdobył Inter, wygrywając po golu w 6. minucie z AS Romą, dla której Jan Ziółkowski zagrał w tym spotkaniu 34 minuty i stał się memem po jednej ze swoich interwencji. Natomiast AC Milan pokonał Fiorentinę 2-1 po dwóch trafieniach Rafaela Leão. Dzięki tej wygranej wskoczyli na fotel lidera Serie A i mają punkt przewagi nad swoim największym rywalem. Reprezentant Polski Kamil Piątkowski prawdopodobnie zagrał najgorszy mecz w swojej dotychczasowej karierze, bo w przegranym przez Legię Warszawa 1-3 spotkaniu z Zagłębiem Lubin w pierwszej połowie trafił samobuja i zgarnął czerwoną kartkę za obronę strzału na bramkę ręką. Była to dziwna decyzja w 45 minucie spotkania, tym bardziej, że po rzucie karnym i tak padł gol, a wojskowi całą drugą połowę musieli grać w osłabieniu. Tym samym zaliczają trzecią porażkę z rzędu, a przed nimi naprawdę ciężki terminarz. Oprócz tego w Ekstraklasie Cracovia pokonała Raków 2-0, Lech u siebie tylko zremisował z Pogonią 2-2, a Jagiellonia dzięki wygranej z Arką 4-0 wskoczył na fotel lidera, wyprzedzając Górnik Zabrze, który zremisował z Koroną 1-0. A jak radzili sobie Polacy za granicą? No taki Tymoteusz Puchacz jest na przykład prawdziwym talizmanem swojego klubu, bo zespół Sabah Baku z reprezentantem Polski jeszcze ani razu nie przegrał meczu. Na 5 spotkań 3 razy wygrali i 2 razy zremisowali, dzięki czemu zajmują czwarte miejsce w lidze, a największy sprawdzian przed nimi z Karabachem 18 grudnia. Jan Bednarek w Pucharze Portugalii strzelił swoją pierwszą bramkę w barwach FC Porto i razem z Jakubem Kiwiorem są w nowym klubie wciąż niepokonani, a ich drużyna awansowała dalej. Natomiast Michał Karbownik, o którym przez dłuższy czas w mediach było cicho, przypomniał o sobie, ale nie tak, jakbyśmy tego oczekiwali, bo w przegranym przez Hertę Berlin spotkaniu z Schalke zapisał się na liście strzelców, ale trafieniem do własnej bramki. Endrick chce odejść z Realu Madryt, bo nie gra. W tym sezonie od powrotu po kontuzji na 6 spotkań, w których 19-latek był dostępny, siedział na ławce w każdym z nich i nie dostał nawet jednej minuty gry. A to wszystko dlatego, że przed nim w kolejce jest 21-letni wychowanek z La Fabrica Gonzalo Garcia, który świetnie zaprezentował się na klubowych mistrzostwach świata.
Sytuację podobno chce wykorzystać Marsylia, która wykazała zainteresowanie wypożyczeniem w styczniu Brazylijczyka, który jest sfrustrowany brakiem szans od Xabiego Alonso. Dodatkowo obawia się on o swoje miejsce w kadrze narodowej na przyszłoroczne Mistrzostwa Świata, gdyż nie był powoływany od marca. Dziękuję, że oglądałeś do końca i pamiętaj zostawić łapkę w górę, jeśli materiał Ci się spodobał i widzimy się w następnym filmie. Na razie!